Siema, z tej strony Nioski z Wioski. Dzisiaj jest taki inny odcinek, inna tematyka. Właśnie jestem z bratem na rybach w takim lasku. Jak widzicie. Łowimy na bata. Tutaj mamy robaczki, wszystko. Teraz jest drugi zarzut, przed chwilą była właśnie pierwsza ryba. Tam widać nawet już spławik, przybliżę wam. I poczekamy na branie i jeżeli teraz nic nie będzie brało, to będziemy się widzieli później, jak jakaś ryba weźmie. Usiądę sobie. O, widać spławik. Dobra, powinno coś.
Przerzucę. Dobra, po prostu będziemy się widzieli, jak będę holował jakąś rybkę.
No, więc widzimy się później, bo teraz nie ma akurat żadnego brania, jak na złość. I widzimy się za chwilę, więc do zobaczenia. O, mamy właśnie branie. I jest rybka.
Chodź.
Pokaż do kamery.
No.
I to jest płotka. Pierwsza ryba. I co będziemy teraz łowili dalej? I znowu jak będzie coś brało, to pokażemy. Oczywiście wody, ryby wyrzucamy do wody.
O, nawet nie minuta.
Dopiero co pierwszą rybę złapaliśmy, a teraz już mamy drugą.
Jeszcze większa.
Jeszcze większa i kolejna właśnie płoć. Teraz wam pokażemy jakiś zarzut, może znowu coś weźmie. Nie będę teraz przerywał nagrywania. Spławik widać.
No.
O Jezu.
I kolejna rybka.
Co to jest? Mały okoń.
Mały okoń. Pokaż tutaj do...
Chwila, wyczepię go, bo maluśki.
I pokaż tutaj do kamery na ręce. Ja zrobiłem przybliżenie, czekaj. O, no pokaż.
Chwila. Naprawdę mały okoń. Pierwszy raz takiego złapałem w życiu. Nawet nie ma pięciu centymetrów. Chwila.
No to znaczy chyba, że że okoni jest tutaj dużo. Jak już takie malutkie nawet są.
Dobra, wypuszczamy.
No i drugi, druga rasa rybki. Gatunek.
Zmienię robaka.
I łapiemy dalej. Jesteśmy już po przerwie. Na koncie mamy osiem płotek, dwie wzdręgi i jednego okonia. I teraz ostatni zarzut. Jeżeli będzie ryba, to zakończymy odcinek i będziemy się widzieli już w następnym. Jeżeli podo- podobało Wam się, yy, właśnie taki odcinek Wam się podobał, to piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie jeszcze coś takiego podobnego. I jeżeli dobijecie pod tym dwadzieścia pięć łapek w górę, to na pewno też się pojawi. No i teraz czekamy na następną rybę i można kończyć odcinek.
Właśnie było branie, ale się zerwało.
Jedna ryba tutaj nie nagraliśmy, miała prawie dwadzieścia centymetrów i to też właśnie była płotka. Może teraz na zakończenie też coś fajnego by wzięło. I jeszcze dużo, dużo się plącze żyłka. I też trzeba dużo właśnie odplątywać. Teraz czekaj, bo nie widzę spławika. O, dobra, widać. Tam na końcu widać spławik. Przybliżę. O, jest. Odcinek trochę długi, ale to z ryb takie będą trochę.
Właśnie znowu się zaplątało.
No właśnie się zaplątało.
Zawija się wokół spławika.
No i co, nie będziemy chyba już czekali na tą rybę. Teraz właśnie się wam pojawiają zdjęcia, jakie złapaliśmy ryby, bo robiłem też zdjęcia. I widzimy się w następnym odcinku.
Siema.
Siema!